Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dokładnie. I dzisiaj będzie trochę inny odcinek, ale niestety mi się nie udało nagrać. W tym wypadku dzisiaj jest mapa. Przynajmniej będzie, jak mi się laguje Minecraft. Się L trzy L trzysta dwadzieścia niski kolejny film na moim kanale i... No, dobra, miałem pełne koło tajemnicze. Ogólnie dzisiaj gram sobie, sobie na mapce pod tytułem Życiowe decyzje. A decyzje autorstwa trzysta czterdzieści osiem. Mam też swój kanał, ale też link do kanału. A to możecie wpaść sobie do autora. Będzie gdzieś w karcie albo w opisie. Gdzieś tam raczej będzie. Zobaczcie tam na tą tego O B S-a, tak sobie zaglądała. Muszę, nie chcę, żeby mi na którym uciął nagrywkę. Zasady. Wejdę na Game dwa, będę jakoś pojawiam dość dobrze. Game mode dwa. No. Jak do kliknięcia na prawo. Kropka. Bo przykładowe. Dobra, start. O. Jesteśmy w swoim domu z tego serwisa. Ale zobaczmy, ale to jest ta łatwa. Książka. No, dawaj mi to. Dawaj. No. Nie mogę tego wziąć. O. Pamiętnik ogniska. Było naprawdę fajnie. Byliśmy, byliśmy w piątkę, był był. No właśnie. Wszystko, co było potrzebne do osiągnięcia. Baliśmy się dobre trzy godziny. Jeden na pamięci wziął podpalony patyk i zaczął nim wymachiwać, jak pochodnią jest. Tak, chyba trochę przesadzili sami presją. Doszło do mojego wypadku, w którym podpaliło się drzewo. Zdążyliśmy czegoś nie wyskoczyć na mały pożar. Jutro będę musiał kupić nową. Aha. No właśnie, dlatego powinno się uważać z takimi rzeczami. Dobra, jest coś jeszcze? Tu mamy balkonik. Tak, ładne widoki, ale nie czasowe. <laughs> Dobra. To już chyba na tym piętrze nic nie ma. Dobra. Zobaczcie, mam takie lagi w ogóle, to jeszcze moja wina jest. Dobra, moje łapy.
Co? Ja, ale fajnie zrobiona mapa. Ale nawet papier toaletowy jest. Jest. Ech, dobra. Nie wiem, czy ja mam chodzić zamku? Jadę bez żadnego posiłku? No dobra, niech będzie. Nie, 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 nie. Dobra, witaj kochanie. Ty to jesteś. No. Yy, dobra, wezmę sobie tylko chleb szefek na później, bo to jest później. Gdy będziesz wracał, kup kurczaka, proszę. Okej. Dobrze, powodzenia. No. Chleb. Wezmę sobie chleb. Bo chleb jest smaczny. Czy jednak chleb sobie zabiorę. Jest jakiś strasznie zdecydowany dzisiaj. Jedź. Okej. Ale mam lagi. Adrian, oho, patrzcie, kto to przyszedł. Ciebie też zaciągnęli do pracy. Ja na początek mnie zaciągnęli do lada. O. Um, cześć Adrian, dostałem ci wypłatę, więc musiałem się zjawić. No, a szef mówi. Dzień dobry, dzień bez pracy nie stracony, czegoś tak. A no to w takim razie szybko na najwyższe piętro. Wiesz, a szef, szef, i nowy dalej się spóźni, a to jest trochę spóźniony. O cholercie, dobra. Lecę. Lecę. Dobra, wyniosę sobie z windy, jeśli nie chcę podpaść szefowi. Z takimi lagami na pewno podpadł. Gdzie windę? Będę do windy. To jest winda? Tak, to jest winda. Tak, tak. Wiem, piąte, piąte, piąte. A skąd ja wiedziałem, że jeszcze? Nie wiem. Po kolei, zaraz zobaczymy. Jakie piętro? Mm, no chyba nie to. No. To jest łazienka. Dobra, dalej. Um, yy, nie, dobra. Dobra, idziemy ostatnio na, na najwyższe. Pewnie tam jest szef, co nie? Piąte piętro. No właśnie, tu pewnie jest szef. To jest łazienka? Szefuniu, gdzie jesteś? O, tu jest. O, dobrze, dobrze, że jesteś. Miło mi miło. Gdzie możesz, możesz iść już do się skończyć, pamiętasz? Tak, siada. Uff, zdążyłem. Szef jest naprawdę wredny, kiedy coś, coś to mi odpowiada. Dobra, stanowisko numer trzy.
Stanowisko numer trzy. Czy to są stanowisko? Dobra, pójdę schodami, bo nie chcę się czymś zabrać. Hello. Tu jest gabinet numer trzy. siedem, osiem, dziewięć. dziewięć, to następny będzie sześć. Teraz czwarte, piąte, to ja. Dobra, to jeden na drugie, bo chyba tu będzie. Ile dobrze liczę. dwa, jeden, dwa, dwa. No właśnie, miałem rację. Dobra, lepiej zacznę pracę. Pracą, pracą, pracą. Halo? Halo? Czy zadzwoniła się do pomocy technicznej? Tak, a w czym problem? Bo jest pani, kupiłem naszą aplikację, używałam jej ten tydzień, po czym pojawił się komunikat, aby zapłacić czterdzieści złotych. Już zapłaciłam przecież i nie spodziewałam się żadnych dodatkowych opłat. Tak nie powinno być. Tak. Ale to jest pana, ja. A to już zadzwoniłem, a nie, bo kobiecy głos zrobiłem. Dobra, no tak powinno być teraz. Tak nie powinno być. Nie wiem, więc tutaj jest taki bądź to pana zadzwonię. Dobrze, dziękuję. Szczęście. Kolejny zamilowany klient, polecam się sobie. E, halo? No dobra, to już raczej kobieta. Hej, jak to się włącza? Nie rozumiem. Po prostu klika pani w ikonę aplikacji. Jaką ikonę? Nie, tego nie wiem. Myśli. Kobieta, co ty jesteś głupia? Kurczę, kupiłaś mi to nie umiesz komputera. Po co ci mogę kupić komputer? W kuchni. Jest pan strasznie uprzejmy, zgłoszę do mojego szefa. Nie chcę powiedzieć głośno, gdzie chcę, ja panią żegnam. Coś mi się tam no dobra, powiem ci do szefa. Coś mi się zdaje, że to chyba nie był dobry pomysł. Szef mnie ta co pierwszy za to. Ale <laughs> wydawało mi się śmieszniej. To tam. Jednego klienta uszczęśliwia, a drugiego wyśmieje, no, no ten, to jest życie właśnie. Siema, szefuniu. E, szefie. Zagrożenie. Już tak. Jest taka żona jest klientów. To głupia baba tak powiedziała. <laughs> Nie była takiej sytuacji w firmie. Obniżam ci wypłatę. Co? Ale to ona? Milcz! Zobaczysz to, że mogli być pracy. Um. Bierz, bierz to swoje wynoś się, że nie nie. Nie da się ocenić po mieście. Gdy będę gotowa, wrócę do samochodu na parkingu. Okej, no dobra, to przedstawię. Okej. No to jedziemy do party.
Patrz. Tędy się wychodzi. Tędy. Idę się z po mieście, będę gotowy z samochodem. No ale rozejrzyj się po mieście. Rozejrzyj się po mieście. Tu raczej nic nie. A to jest to tu. W życiu blisko miałem gościowi, a strasznie zbieram na rodziny. Nie no, no kusi mnie, żeby to zaznaczyć, ale nie będę taki chamski, więc no. Zapłać dobry człowieku. Okej. No dobra, to idziemy dalej. O, jakiś medal. Psst, a nie, to jest jakiś. Tak? Chciałam, żebyś nas takiemu typkowi. Zwyczaj siedzi w parku w pobliżu. Staje, nie wyglądasz na gościa, któremu by zaufał, ale dobra. Um, nie pytaj, bo i tak ci nic nie powiem. Zapytaj. Dobrze się bawisz, chyba najlepiej przyczyna roboty jest. To jest on. Okej, nie wiem po co ci. Jeszcze gdzie ten typek jest? Zaczęliście w parku. Park. Czy to jest park? Chyba to jest park. Eee, tutaj żadnego gościa nie widzę. O, tu jest sobie. Widzę matołek. O nie. Do tej tylko i zawsze się koło bloku kręci. No za pójdę dostawcę znaleźli. Co koło bloku się kręci. W sensie, że coś tam temu? Ej, mam przesyłkę z dotąd. To chyba nie do ciebie? Nie. Dobra, oddam ci głowę. Koło bloku się kręci. Wokół bloku. No skoro to nie był tamten, to jakiś inny w takim razie. To, to jest moja praca. A tutaj co jest? Nie, to idziemy. Um. Typowi koło bloku. O, tu jest jakiś. Czego chcesz? I ciebie. A, to jest ten, dobra, weź to, to będzie glina. Tak. Aha. Że kurde, chłopca do roboty robi. Czemu mam takie dziwne wrażenie, że pomagam? A dobra, nie dlaczego. Pierwsze? Wejście do tunelu będzie glina. Mogę sobie tu jakoś... Może niszczyć klej. Ale tu żadnego żadnej gliny nie widzę. W ogóle nic nie widzę. O, tu jest.
Czekajcie, zobaczcie, że szczytuję, ale... Jeden. Dziewięć, sześć, nie. No myślę, że nagrywanie działa. To... No bo to właśnie... Nie jest, bo po prostu chcę, żebyście wy też coś widzieli, nie? Bo to jakby jest... Nie. A wiem. No. I już więcej bez cheatów. No ale to też się... O. Nie działa coś. Co? Czemu to jest na... Hop. Coś nie działają te oczy. A nie, dobra, tylko lecimy. Powrót. Nie, jeszcze powrót. Idź tak jak należy i do prostego fajnie. Aha, czyli to jest taki easter egg, dobry powrót. Czyli ci goście mnie doprowadzili do easter egga. Dobra. Nie wiem. Ja tam miałem ogólnie kupić chyba kuraka, ale ja pamiętam. Nie wiem, ale spoko, no, dlatego to jest chyba sklep. Tu kupię. O, to jest taki ciul. Chłopczyc, jakby wiesz, tak a dużo mrozy. Miałem chleba kupić. To chleb. Cześć, pomogę, teraz mogę. No, na chleb, to ja mogę panu oddać. Nie znajomy. Co? Chłopcze, zostań to taka zapakiem. Maga, ty bądź bardzo uprzejmy. Klucz dalej tą ścieżką, a ty coś punkcie. Żegnam. Aha. To wcale nie było dziwne. Co chciałeś kupić? Yy, zapytaj o sklep. Kurczaka, bo chciałem kupić. Wystarczy dodać świeży i promocja już na silnik prezydenta. Dobra, nic mi powiedz, bo mi sobotę wywala. No. Kup. To jest ten kurczak. Ty? Halo. Nie, dawaj, dawaj mi go. Dawaj mi tego kurczaka. Oddawaj. Tak. Nie bluzę, kurczaka mi daj. Oddawaj. Oddawaj. Mój kurczak.
Kurczak. E? Coś chyba się mapa popsuła, mam takie dziwne wrażenie. Skuczekaj, wrócę. Aha, dobra. To... To nie. A co mam teraz robić? Jak jakiś żart jej to... O! Kup. Dobra, teraz. Dobra, zobaczmy. No. Dobra, zobaczmy. A, już kupiłem. Chyba kupiłem, bo mi całą kwotę wzięli. No. To, że że kupiłem. Dobra, jeszcze wchodzę. Może coś ciekawego znajdę. Jeszcze ten, ten czarodziej, co coś podało za Menela, to mówi, żeby dalej szedł tą ścieżką. Dzień dobry. A, chyba jeszcze tu nie powinienem dojść. Dobra. To nie wiem, co mi tam zrobić. Ja chyba zaraz pójdę do samochodu. Przecież nie, to nic nie ma. Jest tam Minecraft. No dobra. Ej, samochód nie zawiozę? Jedź. Wróciłem. Witaj, no, byłeś czeka. Nie. Co? Świetnie. Nie mogę to pogadać. W przypadku trzeba jechać kupić tym razem. Znowu zapomnieć coś. Gdyby tego kurczaka mnie teraz nie było. Jak na pracy? Nic specjalnie w sumie. Nudny dzień. Co dzień. O! A, jedziemy razem. Życie są ważne decyzje, nawet ta najmniejsza wydaje się ważna. Może jeszcze kiedyś, któryś raz. Okej, wszystko gotowe, smacznego. Happy end. Ej, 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 chwila, bo jeszcze kiedyś tę mapę U X M B oglądałem i ona się skończyła inaczej. I co jest? Przecież tę mapę kiedyś, kiedyś widziałem inną. Aha, dobra, bo autor w ogóle twierdzi, że to jest druga wersja tej mapy. Bo ja ogólnie oglądałem film Uroxa i tam się skończyło tak, że ja poszedłem z kimś na policję, czy tam bohater poszedł na policję. Nie wiem do końca z czym. No właśnie, ale poszedł i tam później go tam chyba wzięli za złodzieja, on uciekł i właśnie tam odleciał helikopterem, który się rozbił. Nie wiem, to widać teraz już nie. To wiemy, bo nie ma dokończenia liczyłem bloków. Wyszłam w sumie. Kliknij przycisk.
A więc się trochę mapa inaczej w sensie. To ma być. E? No to co to jest za miejsce? Mogę to? Siema. Nie wiem. Ale nie wiem, co to tak jest. Zobaczymy, to jest ta mapa. Ej, no właśnie, i to jest ten odbity helikopter. Czyli tak jak było na filmiku z tej mapy. To jest mój samochód. Hmm? W sumie mapa się nazywa Życiowe Decyzje, to by nawet pasowało, ale dobra. Że tu jest kilka zakończeń. W sumie to może i lepiej przynajmniej. Nie wiem, czy zaczynania tej mapy. No dobra, no. Więc ja stoję sobie tutaj na dachu. I się z wami żegnam. I się z wami żegnam, więc właśnie nie byłem kapi, właśnie to była mapka życiowe decyzje autorstwa Cister Zero. Trochę było inne zakończenie niż sobie się spodziewałem, ale i tak fajne. No więc subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę.